Tak, to może gości oficjalni tutaj będziemy prosić pana wojewodę. Tak, tutaj proszę uprzejmie, bo to będzie. Panie prezydencie, pani przewodnicząca, szanowni państwo, jak już na wstępie przed wejściem do sali głównej zauważyłem, w ślad za przyjęciem tradycji usiłowaliśmy nadążyć z jej zaprezentowaniem w sposób ten czysto formalny. Stąd też jest mi ogromnie miło powitać Państwa w odnowionej, bo przecież ona tutaj była, sali tradycji Wyższej Szkoły Oficerskiej imienia Stefana Czarnieckiego. Nie mam planu, nie mamy takiego zamiaru, abyśmy Państwo oprowadzając, omawiali, przedstawiali. Zachęcam do oglądania w trybie indywidualnym. Natomiast ja chcę tylko wyeksponować ten właśnie moment, który zaistniał w akcie dziedziczenia tradycji. Po lewej stronie wszelkie, wszystkie ośrodki, których tradycję przejęliśmy, kształcące dla potrzeb wojsk pancernych, z prawej dla potrzeb logistyki. I kolory są historyczne, pomarańczowo-czarny był zawsze pancerny, granat z lekkim odcieniem różu w pośrodku zawsze był kolorem logistyków czy kwatermistrzów, jak to woli, od przedwojny. Konterfekt patrona pośrodku. Pozostała część dla Państwa, czy do Państwa dyspozycji, a tych salek mamy trzy, ta jest główna. Na jedną rzecz chciałbym zwrócić jeszcze uwagę i to będzie przedmiotem zasadniczego, zasadniczej przyczyny, dlaczego tutaj znaleźliśmy się. Otóż po lewej stronie jest odznaka szkoły zrobiona ręką żołnierską w blasze. Rzeczywisty jej obraz jest nieco inny.
Otóż w ślad, jak powiadam, za sztandarem pojawiła się odznaka szkoły, przyjęta przez, zatwierdzona przez ministra obrony narodowej. Będzie, będą mieli Państwo bliżej się przyjrzeć jej, niektórzy dzisiaj już, ale symbolizuje ona te, dwa, te dwie części, jak tutaj zaprezentowano na ścianie czołowej. Tradycyjne elementy kolorowe, po lewej stronie pancerne, po prawej logistyczne, jak już powiedziałem, skrzydła husarskie, dwa kłosy z mieczem, w ślad za hasłem żywią i bronią, czyli te dwie części, i po środku na to, no co będziemy skromni, buława marszałkowska, wężyk generalski z napisem W S O. I najważniejsze jest to, że łączy się tu i Poznań, i Patroń, albowiem jest tam fragment hymnu Polski, jak Czarniecki do Poznania. To jest nowa odznaka, jest kapituła powołana, zasady przyznawania, zasługi określone, lata określone, tym nie będę Państwa nudził. Najważniejsze jest również to, że w ślad za rzeczywistą odznaką, która jest dwukrotnie mniejsza od tej, bo nie mamy tej rzeczywistej, są to odznaki pamiątkowe, to co teraz prezentuję. I uznaliśmy za celowe, uznaliśmy długie narady, zebrania oficerskiego i tak i inne, uznały, że najbardziej godnym miejscem, aby po raz pierwszy wręczyć odznaki honorowe, jest to miejsce i ten czas w dniu dzisiejszym. I to z całą przyjemnością chcę uczynić, wręczając te właśnie odznaki pamiątkowe szkoły. I jeśli Państwo pozwolą, jako pierwszemu przedstawicielowi prezydenta, który by łaskaw wręczyć nam nowy sztandar, czynię to na ręce pana generała Zalewskiego. Proszę bardzo, panie generale. Dziękuję bardzo. Ksiądz arcybiskup musi więcej przygotować miejsc, więc otrzyma w innym miejscu. Panie wojewodo, niech mi będzie miło również i odznakę w ślad za podziękowaniami za za przewodniczenie komitetowi fundacyjnemu również przyjąć tę odznakę.
Dziękuję bardzo.